Witajcie moi drodzy na kanale Świecznik. W sobotę pierwszego lutego chcę Wam pokazać roślinkę, którą przyniosłam z Biedronki. W wielkości pewnie z pięćdziesiąt centymetrów, słuchajcie. Kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatnio ją wzięłam. Jest to Calathea Fasciata bodajże. I sprawdzałam przed, przed chwilą w internecie. Na przykład na Coca Flora kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, a gdzieś tam była za trzydzieści ileś, więc naprawdę się opłaca. Zobaczcie, y, oczywiście podłoże produkcyjne full. Liście ma przepiękne, zobaczcie, jakie piękne te liście. Zielone, z takimi właśnie, z taką wariegacją jaśnie, jasno-zieloną. Ma dużo liści, tu ma młode listeczki. Zobaczcie, tu wychodzą. Tutaj są młode liście, tutaj są młode liście, więc jak za trzydzieści złotych nie mam kalatei w swoim, w swojej kolekcji roślin, jak za trzydzieści złotych stwierdziłam, że, chociaż tu ma trochę obsuszone liście już, że dam jej szansę. Lubię takie właśnie z takimi okrągłymi liśćmi rośliny. Dam jej szansę, bo nawet jakby miała umrzeć, to za trzydzieści złotych warto próby. Zaraz zabieram się do przesadzania, a jeszcze Wam tylko pokażę. Tutaj mam roślinki, których już się nie mogłam doczekać i przesadziłam. Kupiłam takiego maluszka na moje badyle. Jest to Epipremnum chyba Cebum Blue. Umyłam go w mydle potasowym z nim i płynie do naczyń po zakupieniu, ale jak widzicie, tutaj nie za dobrze się dzieje. No zobaczymy, piętnaście złotych gdzieś kosztował. I tu też przesadziłam wczoraj, też pierwsza w mojej y, kolekcji, taka malu, taki maluszek też za jakieś chyba piętnaście złotych. To jest Maranta Lemon i też zobaczcie, coś tutaj mi z liściem się stało. Y, nie wiem, czy to olejek nim, czy to to mydło, chociaż mydło podobno potasowe nie powinno mieć takiego efektu. Zobaczymy. W każdym... Jaki to jest rozmiar? Czternastka.
Zobaczcie, aż tutaj korzeń przerósł i nie chce, nie chce, nie może przejść. Muszę rozwalić niestety tę doniczkę. Muszę ją rozciąć, żeby korzenia nie, nie e, uszkodzić. Ale jak za trzydzieści złotych i y, czternastka doniczka, no to chyba to jest prosta kalkulacja, że naprawdę się opłaca, nie uważacie? I roślinka dosyć zdrowa się wydaje. No zobaczymy. O nie. Hilfe. Wow, ale grube korzenie, patrzcie. Patrzcie, jakie grub, mega grube korzenie. Tak wygląda bryła korzeniowa, więc takie grube bulwy, włochate. Włochate. Tutaj, zobaczcie. No. Ciekawa ta roślina. Zobaczymy. Trochę tak wygląda tutaj, jak u Zamiokulkasa, że z tych pędów są takie jakby osłonki, znaczy wyrastają takie osłonki na tych pędach też. Zamiokulkas też mój ma coś takiego. Ja dalej czyszczę korzenie z ziemi. Chciałam Wam tylko pokazać. Zobaczcie, jak tutaj wyrastają łodygi, czyli gdzieś z tych korzonków wyrasta sobie taki ząbek, już widać, że gruby, pełny wody pewnie. I będzie nowa łodyga. Planuję, tak sobie myślę, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, te liście, które mają takie właśnie tutaj żółte czy wyschnięte końcówki, bo nie wiem, nie znam się, czy to jest grzyb, czy to nie jest grzyb, ale utnę go na pewno. Za trzydzieści złotych robię tak. Tego też wytnę, czyli wszystkie, może tego też. Nie, bo ten żółtych nie ma, ma żółte, które są takie podejrzane. Tutaj też widzę, zobaczcie, gdzieś tu grzybek chyba się wdarł, więc te liście planuję uciąć i zostawić tylko te zdrowe, żeby mi się może cała rodzina, cała roślina nie zagrzybiła. Tak. Tak wygląda efekt końcowy mojego oczyszczania. Zobaczcie, tyle ziemi jest. Jakoś nie za wiele.
Dają opłukane w wodzie, zobaczcie, korzenie kalatei. Widać, że tu wychodzi, zobaczcie, tu wychodzi nowy, tu wychodzi nowy, więc sporo jest tych nowych potencjalnych łodyg. Ładnie jest, zobaczcie, dokładnie są liście umyte, opłukane wszystkie i zostawiamy ją na, na moment do wyschnięcia. Ja zaraz idę na balkon pryskać. Oprysk substral owadobójczy przeciwko przędziorkom, misecznikom, mączlikom, wełnowcom. Nic specjalnego, standardowy. No nic, zobaczymy. Przesadzam ją doniczki z czternastki oryginalnej, której była, do siedemnastki. Ja już tutaj jakby wielkiej, wielkiego wyboru nie mam. Po prostu jest kupiona, tak jak mówiłam, daję jej szansę. Kana. Mam nadzieję, że się nie ukryły jakieś tam szkodniki. Tak jak potrafiłam, tak ją oczyściłam, umyłam, spryskałam. No i zobaczymy, jak sobie będzie dawała radę. Jest generalnie tam, polecam Wam zobaczyć filmiki w internecie, jeżeli ktoś jest kalateą zainteresowany, jakie mogą być przyczyny właśnie tych schnięcia liści, tych końcówek, i to tam może być grzyb, może być przesuszenie, może być złe podlewanie, złą wodą, zła odżywka, więc jak się zacznie coś na maksa dziać mi z tą rośliną, to zostanie tylko po prostu to przeczekać, bo pewnie ona i cała mi tutaj wyschnie. Dobra. Roślinka jest. Tak wygląda, moi drodzy. Troszeczkę ją, aha, żeby było podłoże przepuszczalne. Najlepiej takie do, do paproci lekko kwaśne. Tak w tym filmiku było. Jeżeli macie kalateę, macie jakieś doświadczenia z jej uprawą, jakieś sprawdzone triki, to jakie podłoże używacie, to bardzo proszę o y, w komentarzach te informacje zostawić. Tak wygląda, moi drodzy, moja kalatea. Zobaczcie. Po przesadzeniu i zaraz wędruję, wędruję do kącika roślinnego. Trzymajcie kciuki, życzę Wam udanej reszty dnia, udanego tygodnia. Pozdrawiam, do zobaczenia następnym razem.